Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, aby świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Duchu Święty, który oświeca serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności,
aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Witam Was bardzo serdecznie i już na początku chcę podziękować Panu Bogu za to, że w połowie tego Wielkiego Postu stawia mnie tutaj w tym miejscu przed Wami, pośród tak dobrze znanych mi twarzy, przy tym ołtarzu, przy którym tak niedawno sprawowałem mszę świętą prymicyjną. I dziękuję księdzu proboszczowi za to zaproszenie, za to, że zaufał, że chciał, bym właśnie ja mówił do Was w imieniu Pana Jezusa. Moi drodzy, wiele już rekolekcji przeżywaliśmy, i ja, i wy. Wiele razy słuchaliśmy różnych kazań, wiele różnych konferencji, wiele różnych nauk. Przy tej ambonie stawało już wielu lepszych i jeszcze lepszych kaznodziejów, rekolekcjonistów.
I takie pytanie warto sobie na początku tych kolejnych rekolekcji w naszym życiu zadać. Co z tamtych rekolekcji, co z tamtych nauk, co z tamtych konferencji w nas pozostało? Czy pamiętamy chociaż jakąś, jakąś jedną myśl, jakieś jedno kazanie, jakieś jedno wskazanie z poprzednich zeszłorocznych rekolekcji, albo z tych, które były dwa lata temu, albo pięć lat temu, bo przecież nie od dzisiaj w rekolekcjach uczestniczymy. Boję się, moi drodzy, że odpowiedź na to pytanie będzie taka, że, że nie pamiętamy, że nic nie pamiętamy, że nie pamiętamy nie tylko nazwiska zeszłego, zeszłorocznego rekolekcjonisty, ale nie pamiętamy nawet tego, o czym mówił. Moi drodzy, chciałbym, żeby z tymi rekolekcjami tak nie było, bo te rekolekcje to jest czas święty. Zobaczcie, jesteśmy w Kościele, to jest miejsce święte, ale jesteśmy też w takim świętym czasie, w czasie Wielkiego Postu i w tym czasie Wielkiego Postu mamy czas rekolekcji. Święte miejsce, święty czas. A to znaczy, że Pan Bóg daje nam dużo łaski w tym czasie i w tym miejscu i chce rzeczywiście pociągnąć nas do siebie. Czy my możemy Mu w tym przeszkodzić? Możemy. Z tą Bożą łaską możemy nie współpracować. I chcę Wam powiedzieć i trochę wyprzedzić być może doświadczenia, które na Was przez te dni spadną, że oprócz tego, że ja będę do Was mówił, będzie do Was mówił jeszcze ktoś inny. Dzieci go przedstawiają jako takiego czarnego z rogami i z ogonem. I jemu też będzie zależało na tym, żebyście ten czas rekolekcji przeżyli źle, żebyście ten czas przepuścili przez palce, żebyście go zmarnowali. I on zrobi wszystko, żeby te rekolekcje niczego w waszym życiu nie zmieniły na lepsze. Jeżeli jutro czy pojutrze, albo może jeszcze na tym kazaniu oko wam się zamknie i przyjdzie znużenie i zniecierpliwienie i jakieś duchowe lenistwo, to wiedzcie, że to jest działanie złego. On zrobi wiele, byście z tych rekolekcji niczego dobrego dla siebie nie wyciągnęli. Kiedyś jeszcze kardynał Józef Ratzinger, zanim został Benedyktem szesnastym, napisał bardzo ciekawą książkę pod tytułem Raport o stanie wiary. I w tejże książce na jednej z pierwszych stron przytacza pewne opowiadanie. Otóż do pewnego miasteczka przyjeżdża cyrk. Gdzieś tam się rozstawiają na obrzeżach tego miasteczka pośród kilku innych domów. No i jak to z cyrkiem bywa, zaczynają wzbudzać zainteresowanie. Wieczorami do tego cyrku przychodzą tłumy okolicznych mieszkańców. Oczywiście zabawa jest przednia, jak to w cyrku, dużo radości, dużo uśmiechu, Ale ci cyrkowcy po kilku dniach widzą, że frekwencja niestety, ale jest coraz niższa, że ten cyrk wzbudza coraz mniejsze zainteresowanie i troszeczkę zaczynają się martwić. I oto pewnego dnia w samo południe gdzieś na rynku tego miasteczka pojawia się jeden z tych cyrkowców z dużym czerwonym nosem, w tych swoich charakterystycznych butach i zaczyna wrzeszczeć na całe gardło: cyrk się pali, ludzie, cyrk się pali. Co robią ci, którzy go na tym rynku widzą? Nic nie robią. Stają po prostu, zakładają rękę na rękę i zaczynają się śmiać, myśląc, że to całe przedstawienie jest wyreżyserowane i że chodzi tylko o zainteresowanie tych okolicznych mieszkańców. A ten cyrkowiec, ten klaun wrzeszczy na całe gardło i nawet płakać zaczyna. Ludzie, cyrk się pali, pomocy, pali się nasz cyrk. Ani jeden z tych mieszkańców nie pofatygował się, żeby zajrzeć do tego cyrku, żeby pójść za to miasto. Okazuje się, że wtedy, kiedy ci mieszkańcy się śmiali w najlepsze, ten cyrk palił się rzeczywiście. Wystarczyło tylko pójść tam, wziąć wiadro i zacząć coś z tym płonącym cyrkiem robić. Oni woleli stać na tym rynku, patrzeć i słuchać i śmiać się. I moi kochani, czasem mam takie wrażenie, że rekolekcje traktujemy bardzo podobnie jak ten płonący cyrk. Przychodzimy, przyjeżdża jakiś ksiądz, którego znamy lepiej lub słabiej, mówi coś do nas, my na niego patrzymy, czasem się uśmiechniemy, jak powie coś pod humor, troszeczkę go posłuchamy, ale rekolekcje nie na tym polegają. Rekolekcje polegają na tym, że trzeba się wziąć, brzydko mówiąc, do roboty. To nie może być, moi drodzy, czas przesiedziany, czas, który tutaj, powiedzmy sobie, nieładnie odfajkujemy, bo trzeba, bo idą święta, bo ksiądz proboszcz organizuje. Odsłuchanie, zobaczenie to za mało. Coś trzeba z tym w czasie tych rekolekcji, z tym naszym życiem duchowym zrobić. Będę starał się wam podpowiedzieć, co zrobić. Może trochę nieudolnie, może trochę będzie w tym wszystkim jakiegoś mojego świadectwa. Tak czy inaczej idea jest taka, by pomóc wam jak najlepiej do tych wielkanocnych świąt się przygotować. Moi drodzy, na początku takie pierwsze ważne pytanie. Kim ja jestem? Nie chodzi mi tutaj o wasz stan cywilny, o wasze pochodzenie, o wasze powołanie. Chodzi mi tutaj o waszą wiarę. Wszystkich ludzi generalnie możemy pod względem wiary podzielić na takie dwa, na takie trzy grupy. Na takie trzy grupy. Pierwsza grupa to są ludzie religijni, druga grupa to są ludzie pobożni i trzecia grupa to są ludzie wierzący.
Niektórzy w Polsce, słyszałem niedawno, wprowadzili czwartą kategorię, tak zwany katolik na kółkach. Na kółkach, bo przywożą go w wózeczku do Chrztu Świętego, potem długo, długo, długo w kościele go nie ma, potem limuzyną przywożą go na ślub, potem znów długo, długo, długo go nie ma, a potem przywożą go karawanem, bo jest pogrzeb. My nie będziemy tutaj tej czwartej kategorii rozważali, bo jesteśmy tutaj dzisiaj, więc nie jesteśmy takimi katolikami z tej czwartej grupy, ale wrócimy do tej grupy pierwszej, religijni. Czy ludzie, którzy teraz siedzą w tym kościele, są religijni? Niewątpliwie tak. Jesteśmy religijni, bo przestrzegamy przykazań, a przynajmniej próbujemy. Jesteśmy religijni, bo przychodzimy co niedzielę do kościoła, bo przed świętami przynajmniej idziemy do spowiedzi, bo czasem się pomodlimy rano, wieczorem. Generalnie jesteśmy ludźmi religijnymi. Ale moi drodzy, to trochę, trochę za mało. Jezus w Ewangelii mówi nam dzisiaj, że każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Nie mówi, że każdy, kto co tydzień chodzi do kościoła, ma życie wieczne, tylko kto w Niego wierzy. Jesteśmy religijni, ale to nam nie powinno wystarczyć. Idziemy dalej. Druga grupa ludzi to ludzie pobożni. Czyli pobożni to są tacy, którzy robią to wszystko, co ludzie religijni. Chodzą do kościoła, modlą się, chodzą do spowiedzi co jakiś czas, plus jeszcze coś więcej, bo na przykład stać ich na to, by przyjść na drogę krzyżową w czwartek czy w piątek, albo by wziąć do ręki Pismo Święte czy różaniec. Robią więc to, do czego mobilizują nas przykazania, a jednocześnie dają od siebie coś, do czego przykazania ich nie mobilizują, nie zachęcają, niczego nie narzucają, robią coś z dobrej woli. To są ludzie pobożni. I ta trzecia grupa, ludzie wierzący. Moi drodzy, człowiek wierzący to jest taki, kto na swojej drodze spotkał Pana Jezusa i kto się tego Pana Jezusa nie wstydzi, kto nie wstydzi się Jego Ewangelii. Chcę wam powiedzieć, że gro ludzi, pewnie nie tylko tutaj na Pomorzu, w naszej diecezji, ale chyba wszędzie, w Krakowie też. Gro ludzi to są ludzie czysto religijni. Po czym to widać, jak to poznać? Bardzo prosto. Ustawiają się do konfesjonału tylko wtedy, kiedy trzeba karteczkę podpisać, bo mają być chrzestnymi albo mają iść do ślubu. To są ludzie czysto religijni. Kiedy nie mają do podbicia karteczki, spowiedź nawet przed świętami nie jest im potrzebna. I takich ludzi po spowiedzi się bardzo łatwo identyfikuje. I myślę sobie, że generalnie większość naszego społeczeństwa to są niestety ludzie tylko religijni. Bo zobaczcie sami, kościoły na razie jeszcze w naszej ojczyźnie są pełne i chwała Panu, Ale niestety społeczeństwo zdaje się pokazywać, że nie wierzy. trzydzieści osiem procent, najnowsze badania, trzydzieści osiem procent naszego społeczeństwa wierzy w to, że Jezus naprawdę zmartwychwstał. Zobaczcie, a co niedzielę w Kościele mówimy, wierzę w ciała zmartwychwstanie. Wypowiadają coś w czasie mszy świętej, w co nie wierzą. trzydzieści osiem procent. Innych danych przytaczać nie trzeba. Generalnie nie ma się z czego cieszyć, dane są zatrważające. I dlatego moje pytanie pierwsze na początku tych rekolekcji do was wszystkich. Jakim jestem człowiekiem? Jakim ty jesteś człowiekiem? Jak ja siebie widzę? Kim ja jestem? Czy jestem człowiekiem religijnym? Tak, bo inaczej byśmy tutaj się dzisiaj nie spotkali. Czy jesteś człowiekiem pobożnym? Mam nadzieję, że tak. Czy jesteś człowiekiem wierzącym? Na to pytanie już każdy z was musi sam sobie odpowiedzieć. Moi drodzy, jutro poznamy człowieka, który był kiedyś religijny, nawet był pobożny i od tej swojej religijności i pobożności przeszedł do wiary. Jak to zrobić, by tak właśnie się stało, byśmy stali się wierzącymi? O tym będzie jutro. Chcę was dzisiaj już na to jutrzejsze nasze spotkanie zaprosić, ale zanim tutaj się jutro spotkamy, dajcie sobie i Panu Jezusowi taką szczerą odpowiedź, naprawdę szczerą odpowiedź, czy ja jestem człowiekiem rzeczywiście wierzącym? Kim ja jestem? Jak Jezus mnie widzi? Z tym pytaniem dzisiaj chcę was zostawić.